Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Faceci lubią się oglądać za...
Słodki penisek.
Mm, no, lu...
Kurwa!
no tacy jesteśmy, no lubimy, no. Opowiem wam o pewnym eksperymencie, który przeprowadziłem.
Kurwa!
I to było latem, także weźcie pod uwagę także poziom mojego poświęcenia. Postanowiłem tego cudownego lata nie patrzeć się na kobiety w ogóle. Inne oczywiście niż...
I samu nitrozynia. Gimper.
Dopiero kiedy przerwałem ten eksperyment, znowu nabrał kolorów i znowu zachciało mi się żyć. I nie ma w tym nic zdrożnego. Ja nie mówię o ordynarnym wgapianiu się w tyłki albo w cycki.
Hajsowników.
Wybaczcie mi te... Mm, Zatem mamy poziom amatorski, zawodowca i mistrza.
Kurwa.
Oto poziom amatorski. Wykorzystujmy
Walnij go kurwa, jak się odsłoni. Wyjmujesz z kieszeni żołędzia, rzucasz tam koło dziewczyny, podchodzisz do niej i mówisz: hej, widziałaś może mojego żołędzia?
poziom drugi, zawodowiec. Zerkacie na dziewczynę. No cóż, trudno, zdarzyło się. I wasza was na tym łapie.
Kurwa!
I wiecie, co mówicie? Ej, ty, słuchaj, z- znasz tą laskę? Wybaczcie, no tak się mówi czasami. Znasz tą laskę? Ona chyba była na imprezie u...
Skurwysyna.
To ona jest? Metoda zawodowiec. Przed wami metoda mistrzowska. I muszę przyznać, że opanowałem ją do perfekcji. Przepraszam cię, kochanie, tu zwracam się do swojej żony, ale muszę to z siebie wyrzucić.
Gimper.
Mm, zerkacie na dziewczynę. Delikatnie. Jesteście bezpieczni.
Walnij kurwa, jak się odsłoni.
Dziewczyna. I jesteście bezpieczni, możecie się wgapiać do woli wraz ze swoją wybranką. Bez ordynarnego wgapiania się. To ma być kulturalne podziwianie.
Spierdalamy!